Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Krysto i witam was w kolejnym materiale z gry Skyrim. Mianowicie widzowie, my musimy już sobie z tego miejsca wyjść, ale musimy najpierw zebrać maski, to jest najważniejsze. Poodkładać, musimy na pewno wrócić do chaty, poodkładać te rzeczy. O, przyda nam się udźwig. No, wychodzimy z tego miejsca. Pięknie. I lecimy do chaty. Okej. Mnie zawsze śmieszy to, że przez to, że jak jeden z widzów pisał, że drewnianą maskę lubi, ale to chyba wiem dlaczego, bo zakładasz maskę, wchodzisz do tego pomieszczenia w tym wymiarze i masz skrzynki, nie? <laughs> To jest niezły patent, że nawet nie musisz kupować żadnego domu ani nic, tylko masz wymiar, który jest odrębny od świata i masz skrzynki, nie? I możesz sobie tam lód chować i on nigdy nie znika, nie? Jeszcze brakuje, żeby tam był jakiś warsztat, nie? Nie wiem, że możesz sobie wykuć jakąś broń, czy ulepszyć, co jeszcze to byłoby już chore, nie? Ale tak i tak, że masz tam skrzynki, nie? <laughs> To jest śmieszne, nie? Widzu, to jest akurat śmieszne, że masz taką opcję dzięki temu, dzięki drewnianej masce. No. Okej. Wszystko się tutaj zgadza. No i jeszcze chyba tam ktoś, jeden z widzów tam wcześniej coś mi pisał, dlaczego nie przeszedłem na...
Mam nadzieję... Tutaj? Dokładnie tutaj?
Dlaczego nie przeszedłem na dederyczne sety lub kościane.
Dobrze. Izargo zaczeka.
Jest to związane z tym, że bardzo często inni gracze mi obrzydzili inne armory. I ja nie lubię grać jak reszta po prostu, nie? Więc no mam trochę taką po prostu wewnętrzną awersję, że reszta graczy gra jak jeden mąż tym samym i no mi to zbrzydło. Sorry. Nie? Albo zastanówcie się, widzowie, jak dużo znacie ludzi, których kiedyś oglądaliście let's playe ze Skyrima i jak dużo ludzi abuzuje set Słowika. No po prostu, no pokażę wam, no bo go mam na stojaku, no. I zauważcie, że ile ludzi abuzuje jego set, nie? Że zakłada ten set Słowika i lata z łukiem, nie? I o, jeszcze ma ostrze Słowika i spamuje nim, nie? Więc no sorry, ale no ja nie jestem aż takim abuzerem, albo w sytuacji, gdy ktoś, nie wiem, strasznie lubi łuki, no sorry, ale ja zawsze będę wolał kuszę, nie?
Za sam design i to, że są tak mocno hejtowane często w grach, że ktoś, kto gra pod kuszę, to od razu jest uznawany za gorszego w niektórych grach, tam bardziej już pod kątem gier MMO, RPG gadam, nie? Że jak ktoś grał pod kuszę, to był uznawany, że jest jakimś chory na głowę, bo przecież ma wolniejsze ładowanie i szybkość oddawania strzałów jest gorsza, ale miałeś trochę większe obrażenia i mógł ktoś cię po prostu w PvP szybko pozbawić życia. Ja takiego podejścia bardzo nie lubiłem, ale każdy jest inny, nie? Co mi tam do tego? Na pewno maski musimy poulepszać i odłożyć. To tak, maska Henworaka odkładamy. Konachrika. Ona będzie na J'zargo. Krosis zostaje, Morkej zostaje, Nahkrina będziemy używać. Ragota odkładamy, Wokuna też. Drewnianą maskę też odkładamy. Tutaj wszystko się zgadza. Tarczę z Eterium się zastanawiam, czy faktycznie ją odłożyć. Ona swoje waży, i więc warto byłoby ją odłożyć, ale mniejsza z tym, nie? O i widzu, pamiętaj, jeszcze jedna rzecz. Jak masz, powiedzmy, klasę pancerza, nie? Na dole. I coś ci pokażę. Że załóżmy sobie tak i zobacz, że ja mam 834, nie? Ale mogę to podbić i będę miał 925. Mogę jeszcze to bardziej podbić i mam 1007. Tylko pamiętaj o tym, widzu, że to nic nie znaczy, jeśli dalej działają te same statystyki z wcześniej, że 650 obrony klasy pancerza to jest cap twój najwyższy redukcji obrażeń, jakie możesz mieć w grze. Więc jeśli ty masz więcej niż ten próg armora, to on ci już nic nie daje. Więc to, żeby abuzować pod kątem daedrycznego setu lub kościanego, mija się trochę z celem. To jest taki dodatkowy argument stojący za tym, że nie muszę używać najlepszego pancerza w grze, bo on jest ci zbędny po prostu. Możesz się zatrzymać na tym ebonowym lub silver armor, możesz się na nim zatrzymać lub na norskiej zbroi i on ci w zupełności wystarczy do końca gry. Też na przykład, nie wiem, zbroja ze Stalhrimu, nie? Ja ją będę na przykład przerzucał się na tamtą i w niej będę kończył grę, nie? I miej to na uwadze, że nie musisz grać jak reszta i nie musisz aż tak mocno abuzować czegoś, co jest ci zbędne, bo zobacz, ja już mam 1007, no i co z tego? Co z tego, widzu, że mam 107 klasy pancerza? Mogę mieć jeszcze więcej i będę miał ponad, nie?
Wrzucam sobie to i zobacz, widzu. Klasa pancerza jeszcze większa, nie? Jeszcze jakbym zdobył ebonowe ciało, to jeszcze bym miał więcej defa, nie? No i co z tego, widzu? Jak to się mija z celem, bo tak i tak już na 650 i jest już ten cap, nie? Najwyższy próg redukcji obrażeń. Więc no to zależy od ciebie, czy będziesz aż tak chciał sobie tryhardować tylko pod wygląd, czy coś. No, nie moja sprawa, nie? Rób jak uważasz. Dobra, możemy do tej szafki w sumie wrzucić tą brzytwę Dagona, ten sztylet. Nie chcę go mieć przy sobie w zasadzie. Okej, wszystko. Teraz musimy... Czekajcie. Muszę zobaczyć, co potrzeba na ulepszenie tych masek. Czekajcie. Transmutacja. No, więc mogę cię zdziwić, ale wolałbym już latać faktycznie w tej ebonowej zbroi do końca gry lub, nie wiem, w lekkim pancerze, o pancerza pozostałych lub właśnie tej silver, w tym srebrnym pancerzu lub właśnie w tym srebrnym pancerzu do końca gry sobie grać, a nie jak reszta obklepańców, co gra tylko pancerz Słowika, bo jest najbardziej popularny, bo jest ten kaptur i tak dalej. Obrzydzili mi gracze to. Po prostu taki jestem, nie? To, że ty masz inne podejście i grasz, nie wiem, dederyczną zbroją lub kościanym w kościanym pancerzu chodzisz z kości smoka, spoko. Good for you, nie? Good for you. Ja taki nie jestem, nie? Przykładowo, no, mam smagający wicher. No i co z tego? Że używałbym szybkie ataki, każdy ma wytrącenie z równowagi. Też by mi to zniszczyło rozgrywkę. Dużo jest takich rzeczy, które po prostu nie powinno się używać, bo niszczysz sobie satysfakcję z gry. Bynajmniej ja. I to, że ty nie będziesz tego stosował, co ja, to ja nie mam żadnego problemu, nie? Ale jak wiesz, pytałeś czy coś, no to mam nadzieję, że odpowiedziałem ci adekwatnie, dlaczego ja nie używam dedrycznego setu, ani kościanego. Mam nadzieję, że cię odpowiedź zadowoliła. Jak nie, no to wybacz, nie? Dobra. Chyba sztabka ebonu.
Jedna nam wystarczy. Tak? Bo ja się tak zagadałem z tym gadaniem do ciebie i... Zobaczmy. Sztabka ebonu, sztabka korundu, sztabka złota. Okej. I malachit. Okej. Jeszcze set pod ulepszanie nam jest potrzebny. No, no, no. Secik pod ulepszanie jest nam potrzebny. Jest nam potrzebne to. To. Czekajcie. Rękawice. Buty kapitana i fartuch kowala. Tak. Mamy wszystko. Możemy się już w to ubrać. Buty kapitana, fartuch, rękawice żołnierskie i pierścień i naszyjnik. Pięknie. Mamy wszystko. I teraz znowu trzeba lecieć na sam dół. <laughs> Po sztabki konkretne. Tam był korund, ebon mamy, złoto chyba, tak? Coś takiego było. I ebon mamy. I to było złoto jedno. I korund. Mamy korund? Mamy jeden korund. Pięknie. No to bierzemy i ulepszamy. Tutaj tych butów nie mogę ogarnąć, nie? Musicie mi napisać, żebym miał to na uwadze, nie? Żebym ogarnął te buty i faktycznie już to poulepszał. No, tutaj te rzeczy... A w sumie tą zbroję płytową możemy machnąć. Jak już jestem, to już machniemy, nie? Niech już będzie. Sztabka ebonu. Lećmy na dół. Przy okazji machniemy ten pancerz płytowy. Nie lubię w nim aż tak mocno paradować. Mam trochę negatywne odczucie. Wydaje się mniej taki masywny niż normalny, nie? Bo standard wygląda bardziej taki masywniejszy, nie? Ten pancerz, a tutaj jest taki bardziej smuklejszy, nie? Dobra, to tak. My tu gadu gadu, a tu trzeba to faktycznie machnąć. Dobra, to tak. Ulepszamy.
Okej. Maska Nahkrina i Volsunga jeszcze. I szklany. O, dobra, wszystko się zgadza. Pięknie. Odłóżmy to. Tak. Płytowe. Rękawice. I hełmik. Pięknie. Transmutacja jest? Jest. Okej. Dobra, odłóżmy jeszcze ten zestaw do ulepszania. To jest też istotne, bo nie będę z tym paradował. Fartuch. Naszyjnik. Buty kapitana odłożyłem. Tak? Tak. Chyba że nie, bo czekajcie. Tak. Czekajcie. Fartuch. Polecę na szybko się upewnić, czy faktycznie miałem te buty. Te. Lepiej się upewnić niż potem płakać. Bo ja z tymi butami to czasem mam tak, że faktycznie mam wrażenie, że ich nie ubrałem i potem jest lipa, nie? Dobra, wszystko się zgadza. No, lepiej się zawsze drugi raz upewnić, wiecie? Jestem tego zdania. To jest na J'zargo. No to pod sklep, nie? To możemy już założyć sobie. Maskę Nahkrina. To musimy oddać, bo jest quest. Okej. Wszystko się zgadza. Jest okej. Kości możemy podkładać, bo nam zalega. Różne. Kieł mamuta. Dobra. Malachit odłóż.
Dobra, fajnie. Bardzo fajnie. Tu nic nie mamy. O, możemy to wrzucić tutaj. Odłóż, odłóż, odłóż i odłóż. Wiecie co? Bo tak trochę czuję się winny, że nic nie zrobiliśmy za bardzo.
Jesteście gotowi. Izargo jest gotów na kolejne przygody.
<laughs> Więc może odwiedzimy Myrwatch. Taką wieżę maga. Myślę, że ona jest bardzo fajna. I raczej nie będę używał, ale po prostu wam jako ciekawostkę pokażę, że jest bardzo fajnym miejscem. I uważam, że no, ona powinna być dużo, dużo droższa, nie? Możemy użyć szybkiej podróży do Morthal i przejdziemy się tam. To jest bardzo fajne miejsce. Jak ktoś lubi taki akcent właśnie magiczny, no to Myrwatch, no obowiązkowa lokacja dla kogoś. Okej. Dobra, jest na horyzoncie. Dobrze, dajmy sobie czekanie. Odwiedzimy Myrwatch i możemy pójść sobie na spokojnie w następnym wideo i robić szary kaptur nocnicy, nie? Możemy sobie już zaznaczyć na spokojnie. Chociaż o, po zakończeniu w sumie tego pójdziemy tam, nie? Do pękniny. A questik tam nie jest jakiś mega, jakiś długi, nie? Patrząc, że już... O! Wróg! Dobra, ładnie. To jest chyba zwykły smok, ale może mogę się mylić. Więc będziemy się z nim bić? Czy poleci sobie dalej? Chyba poleci. Dobra. To kij z nim, widzowie. Jak się buja. Jak już sami widzicie, że już widać właśnie Myrwatch. O, chorusik. To jest bardzo fajne miejsce, tylko wiecie, jaki jest problem? Jaki ja mam do tego miejsca? Do Myrwatch?
Jest związane z tym, że gra nie kara gracza za to, że taką dobrą lokalizację znajduje, że tu powinna być bardziej wymagająca, powiedzmy, walka, przeciwnik jakiś stojący tutaj czy coś, nie wiem, gościu, który okupuje ją i mówi wam, nie wiem, zapłać mi 50 tysięcy i ci to sprzedam, nie? Albo 100 koła, nie? Więc no naciągane, nie? To jest to samo, jak wam mówiłem, że jest ta wioska taka nieopodal Rorikstead, nie? O, plantacja Złote Wzgórza. To jest tutaj, nie? No to ja jestem zdania, że jeśli gracz to znajdzie, to alchemikiem, który sprzedaje mikstury w całym Skyrim i zostajesz najbogatszym po prostu człowiekiem w Tamriel, to w natychmiastowy sposób zostajesz, nie? <laughs> Przez tą plantację. Broken, bardzo broken i niezbalansowane. Powinno być obostrzone jakąś kwotą pieniędzy, żeby było graczowi trudniej. Hans. Okej. Niepotrzebnie pochodnie zebrałem. Mój błąd. MYRWATCH. Przeczytaj dziennik Hansa. MYRWATCH. Okej. Ja mniej więcej wiem, że tam trzeba użyć ognia na to oko i się aktywuje pieczęć i można wejść do środka akurat. Miejsce akurat znam. Jak chcecie, to powiedzmy sobie, możecie zatrzymać i przeczytać. Ja mniej więcej to tam kojarzę i znam. Wyrzucę przy okazji tą pochodnię, która jest nam zbędna. Nie oszukujmy się, ale nie jest nam tutaj potrzebna. Okej. Płomienie. Potrzebujemy płomieni. O. I króliczek chyba do tego wchodzi i aktywuje chyba możliwość wejścia tam do góry. I to z Myrwatchem jest ten problem, że małymi środkami wchodzicie do środka i tam macie też miejsce na składniki alchemiczne do posiania, nie? Więc no broken, nie? Tylko nie jest to aż tak mocno broken, jak wam mówiłem, że plantacja jest, nie? Plantacja Złote Wzgórza, no tam macie całą farmę, nie? I tam jest chyba 44 sadzonki pod sadzenie, nie? Więc no broken, nie? A tutaj macie MYRWATCH. Gdzieś tutaj chyba są skrzynki. Jest w sumie jedna.
Miejsce akurat uważam, że jest bardzo klimatyczne i tutaj spoko jest zrobione, nie? Macie sejfik przy okazji i kumacie, że nic nie wydaliście i jest to wasze, nie? I możecie używać. Jest to nieśmieszny żart. Wchodzicie sobie do góry, no i macie takie miejsce, nie? I ono jest bardzo mocno nawiązujące do komnaty arcymaga w Akademii. I tutaj chyba też było miejsce, w którym można chyba kostury robić, zaklinacz kosturów, bo to jest związane... Aha. Okej. Widzę, że gra lubi się tutaj ruszać. To sobie chyba wczytam. <laughs> To ja nie podchodzę do tego <laughs> stołu, do zaklinania tych kosturów. Ale sami widzicie, że jest tutaj dużo takich stojaczków specjalnych, nie? Tu są chyba też stojaki na specjalne bronie. Miecz Harkona, tarcza runiczna, tu jest sporo tego. Tarcza Ethereum, o, sami widzicie. Więc no, od was zależy, czy byście sobie z tego korzystali. Tu są specjalnie stojaki też pod to zrobione i te inne budynki też są tak skonstruowane. Z Anniversary Edition mają właśnie takie też stojaczki na maski, nie? Bo Wokuna nie mamy. O, i możecie sobie założyć tutaj taką maskę. Spoko. Maska Volsunga, nie? Crossis i tak dalej. Też to jest... I tu są te dodatkowe trzy maski, które są z wyspy, nie? Z wyspy, z Solstheim. I chyba tyle, nie? Najważniejsze to ludzie tutaj tryhardują, bo jest dużo składników alchemicznych i tutaj przylatują i macie tak, Mora Tapinella i macie chyba Kempa Pełzanicy, nie? No i chyba jeszcze tego łuskowiaka musicie dorwać u kogoś i robicie sobie te najlepsze miksturki pod sprzedaż i levelowanie alchemii, nie? Więc miejsce mega broken, niezbalansowane, żeby levelować się i łatwo zdobyć kluczowe składniki alchemiczne i no sami widzicie, że tutaj macie miejsce na sadzenie, więc no powiem wam, że jest to duży plus, nie? I trzeba też dodać, że miejsce jest bardzo ładne, nie? Jak ktoś lubi takie klimaty, to myślę, że jest to w cenie. I są też tutaj te serca, sercowy kamień, który znajduje się w Solstheim. One są bardzo też spoko. Mają taką fajną aurę, jakby pulsowały taką energią też, więc spoko klimat to nadaje. Jest ok. Nie będę podchodził do tego stanowiska, bo <laughs> zaczną rzeczy latać. Ale no dajcie znać, czy zdarzyło wam się tutaj przywędrować, czy korzystaliście z miejsca, dajcie znać. Ja uważam, że jak pogracie trochę dłużej, to można tutaj przyjść i tak dalej, ale ja uważam, że według mnie mocno niezbalansowane miejsce i my stąd wychodzimy. Nic tu po nas. Po prostu tak jako ciekawostkę wam pokazałem i że łatwym sposobem możecie sobie znaleźć mieszkanie, nie? <laughs> W łatwy sposób. No niezbalansowane, nie? Nie oszukujmy się. No więc dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę lub komentarz pod materiałem. I dajcie znać, jak wam się podoba MYRWATCH. Czy też jesteście zdania, że nie powinno się z niego korzystać? Chociaż on jest mniej szkodliwy na pewno, bo ma mniej sadzonek do posadzenia pod składniki alchemiczne niż plantacja Złote Wzgórza. Bo plantacja ma 44 i kumacie to, że nie płacicie za tą farmę żadnych pieniędzy. Macie tylko questa jakiegoś tam śmiesznego z dzieckiem i tak dalej. I pokonując chyba tam zjawy czy takie duchy, nie? I nie płacicie za to. To jest no nieśmieszny żart według mnie. Ale to jak dla mnie, nie? Nic, podzielcie się swoimi opiniami i odczuciami. Co myślicie o MYRWATCH? Czy znalazła się mniej więcej na waszej drodze? Czy omijacie, bo uważacie, że jest to oszukiwanie, bo zdobywacie coś bez wysiłku? Ja uważam, że jest to oszustwo i tego się nie powinno używać w żadnym zakresie. Do odhaczenia, pokazania jako ciekawostka spoko, ale nie używać, nie? Więc dziękuję wam za oglądanie, a my widzimy się już w następnym materiale. Już nawet zaznaczę sobie szary kaptur nocnicy. Nawet możemy już skoczyć do tej pękniny, żeby było dużo, dużo łatwiej. I sobie zapiszemy.
O, już jesteśmy na cmentarzu. Za chwilę będziemy ciągnąć ten wątek dalej. No w sumie <laughs> będziemy go zaczynać. No nic. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, a my widzimy się już w następnych materiałach. Na razie. Cześć!